Halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze Star Wars Galaxy of Heroes Grand Arena Championship. Na starcie, jak już sami pewnie zauważyliście, jak to zapowiadałem w paru odcinkach wcześniej. No, jest to Grand Arena, którą zdążyłem nagrać wcześniej. No bo nie miałem czasu, tak wiecie, z jakimś komentarzem, powiedziałem, że na szybko zagram i po prostu teraz puszczam wam w przyspieszeniu. Widzicie obronę przeciwnika, moją obronę. I tak mniej więcej wam opowiem, co się działo. Zauważyłem, że w tym Aurodium zaczyna mi łapać mimo wszystko bardzo podobnych power levelem przeciwników i to mi się bardzo podoba, bo się jako tako mogę wykazać. Aczkolwiek, no, mimo wszystko <laughs> cały czas coś zawsze muszę spierdzielić. Tak, tutaj zaczęliśmy jak zawsze od kontry Rey, którą wszyscy dobrze już znamy, i którą bardzo lubię używać i tak dalej. Najważniejszą rzeczą, którą ostatnio sobie zauważyłem, jest to, żeby nie ramp-upować mastery Rey Jedi Training, bo ten team nie ma żadnego ataku, którego się nie da się zevadować. Więc no, to nie jest, więc no, uwierzcie mi, była taka Grand Arena, którą przerypałem głównie dlatego, <laughs> bo Rey sobie podbiła mastery i potem waliłem głową w mur. Tutaj strasznie ta walka poszła gładko, bo udało mi się przed w ogóle ultem Rey zaatakować. Wydaje mi się, że ta kontra jest o wiele fajniejsza niż jakakolwiek inna. Tego Starkillera wolę sobie używać do... Jest bardziej uniwersalny po prostu. O, powiem tak. No bo jednak to wszystko, co tutaj mamy, to jest third meterowy team, który no może być kontrowany przez wiele rzeczy. Właśnie miałem to teraz sprawdzić, jak wygląda jego sytuacja tego teamu, jeśli chodzi o Leję, ale to taka dygresja. No i co, tutaj tak naprawdę czekam, aż zejdzie im damage immunity. I tu co chwila tylko Ben wstawał, nagle stary wstawał i no wrzucał i coś, niestety chyba tam po banery mi pozbijał, chociaż chyba nie, nawet nie. Nawet tego mu się nie udało. Więc to jest naprawdę świetna, świetna kontra. Co tam dalej się zabawiłem? A, dobra, teraz wam opowiem, bo zauważyłem, że ten team Qui-Gona jest bez Jedi Knighta Anakina. I sobie myślę, dobra, Feniksy to zrobią, wystarczy tylko, że pierwsza rzecz, którą zrobią, to że nie że tak powiem, nie zaatakują mi od razu, jak to się nazywa? Rexa. Bo Bad Batchy mam, ale są bez Z, więc i bez modów, bo mody dopiero będą od następnej, tej ostatniej Grand Areny. Bo na razie mody, które miałem, po prostu skupiłem na zrobieniu takich postaci jak Rey, Darkside'owa i tak dalej.
No i nie wierzycie, co się wydarzyło. Jak powiedziałem, <laughs> przeszli po prostu od razu w Rexa. Jak się wkurzyłem, to po prostu wyłączyłem tę walkę. Tam uznałem, że dobra, nie ma sensu nawet co kombinować, bo ja samego Qui-Gona nawet nie zbiję. Tu chyba jeszcze wam chciałem właśnie pokazać, że mam Bad Batchy, ale są bez żadnego modu. Dokładnie. No jednak mimo wszystko fajnie by było, żebym taki Echo miał naprawdę kosmiczny speed. I to jest tak naprawdę następna postać, którą planuję zmodować. No więc co? No i tutaj tak naprawdę uznałem, że dobra, nie ma tego, polecę takim klasykiem jak Celes, no bo tu zbijesz Qui-Gona, tam zestunujesz, no. Tutaj powiem wam, że było blisko w tej walce, ale jednak tak, było blisko? A może nie? A nie, to będzie w innej walce. Dobra, przepraszam, to nie ta Grand Arena. <laughs> Tutaj tak uznałem, że dobra, nie mam co się pierdzielić. Gaz od razu. Bardzo prosta to była taka Grand Arena, ale wywróciłem się na bardzo głupich rzeczach. To jest jeszcze, to nie jest jedna z nich. Tutaj myślałem sobie jeszcze, czy nie użyć czegoś innego, ale uznałem, dobra, lecimy, bo to nie ma sensu. A nie, jeszcze poczekałem, co? Aha, patrzyłem, co ma w defensywie innego. Tak? Nie, dobra, już pamiętam. No i właśnie to jest ta walka, bo patrzyłem sobie na Tuskenów, nie? No i mimo wszystko to jest 5v5, więc oni nie są jacyś, wiecie, groźni. Bounty Hunterzy, cokolwiek by mi to pokonało, ale widziałem, że tam ma 99% Raddus. Uznałem, dobra, jest on bez modów. Przepraszam, z modami, ale bez żadnych Z, O, Omek i tak dalej. No bo wiecie, team dopiero zbity i tak dalej. Ta walka będzie trwała całe 5 minut. Dostałem timeouta. No, zabrakło po prostu damage'a w tym teamie. Nie wiem, team sobie totalnie nie poradził, bo kontry poza swoją turą, te wszystkie turmitery to sprawiało, że dostawałem ciągłe stuny. Nie byłem w stanie po prostu ich przetrwać. Matko, ja tak gadam, gadam. Od razu mnie suszy, a dopiero co zacząłem gadać. Przecież nagrałem już Grand Arenę, która była, którą zobaczycie za 2 dni? Chyba za 2 dni. To jest jedyna rzecz, którą, że tak powiem, gadałem. O, dawaj, dawaj, szybciej, szybciej ta walka. No, no to naprawdę się nie da. Tutaj jeszcze czytałem umiejętności, bo powinienem użyć tego revive'a, żeby sobie zdispelować stuny. No ale to już. No i patrzcie, ja liczyłem, że tu się, wiecie, coś wydarzy cudownego. A tu się gówno wydarzyło. No i oni sobie jeszcze co zdispelowali. Mówię, nie, no nie.
Bo ten Disruption i Healing Immunity trwa tylko 3 tury, więc. A ja sobie dałem, że tak powiem, wrąbać stuny, wszystko i tak dalej i naprawdę żenada. No tutaj wiadomo, coś tam siadło. Tu w ogóle też powinienem pójść w Raidera, poszedłem w tego. Na pewno padło też, dobrze by to poszło, gdybym. Dobro, Boże, kocie. Matko, mi kot lata po domu. I psychol mały. Chodź tu, psycholu. Bo tak, będę się bawił z kotem. O ty gnoju, zaatakowałeś mnie? O ty kurde. Ach, no i idziesz na ręce. Do więzienia powietrznego. Tak, będziesz teraz ze mną siedział. No, będziesz siedział, koteczku. Także no. Jak sami widzicie, ta kontra to do zapomnienia. I zaraz przejdziemy tak naprawdę do dalszej części Grand Areny. A wynik wam powiem na końcu, bo chyba nie mam go tam pokazanego. 20 sekund na przyspieszeniu, to tak naprawdę zaraz. Mam nadzieję, że uda mi się to dobrze synchronizować ten czas. No i co? Poszedłem już do takich standardowych rzeczy, typu gaz na tego. Bo przeciwnik generalnie nie miał jakiejś złej defensywy, w sensie mocnej, nie? Wziął mocno, mocno poszedł pod atak, jak sami widzieliście, no jeżeli w defensywie jest, jak on ma? Carve z całym tym Galactic Republic Teamem, no to nie oszukuj, Old Republic Teamem, no to to oznacza, że naprawdę jest bieda. No ale jak widać, i tak można przewalić jakąś walkę, bo jeżeli nie wiem, czy zauważyliście, ale tam Starkillera dałem do defensywy, chyba nawet. Nie, Starkiller wrzucił do ataku. Dałem do Jedi Mastera. Tylko uświadomiłem sobie, jak bardzo to jest głupie, bo Sith Eternal to go totalnie, totalnie zjada, więc chyba nigdy więcej tego już nie zrobię. Chyba że zrobię z tą leadem Bastili, bo to jest całkiem mocne. Tutaj klasyczny Sith Eternal, wygasa. Uznam, że się nie będę niczym innym bawił. Nawet no, fajne w tej walce jest to, że można nie wyciągnąć full banery, może nie za samego Wata Tambora, a za Eternala, bo on jest go na spokojnie w stanie pokonać bez używania ulta. A jak wiecie, jak nie używamy ulta, to macie tego skilla, który odnawia wam protection, więc jeżeli ten, to zachowajcie sobie tego banerka, nie zaszkodzi wam nie poradzić piorunem chociaż raz. No bo widzicie, zobaczcie, tak naprawdę tu basic, tu jeszcze przeczekałem i wystarczyło użyć tego i full protection i tak dalej. Tutaj standard, Wampa z Datacronem, tutaj tam crit chance upa i tak dalej na basicu.
I did a jowl for a while.
They're quite furry.
Klasyczna walka, która, no co, no po prostu <laughs> trzeba ją przeczekać. O, nawet się muzyka Grievousowa włączyła. No słuchajcie, ten komentarz nie będzie, komentarz, ta Grand Arena nie była jakaś ekscytująca. Tyle co się wkurzyłem, mówię, na tych Tuskenów i na tego, Qui-Gona. Ale poza tym to, no sami widzicie, najbardziej klasyczna Grand Arena, tu Grievous, Wampa w Grievousa, jakieś takie pierdoły. Nawet tutaj też blisko nie było, nie jak na poprzedniej Grand Arenie, <laughs> kiedy Grievous, no tam przez chwilę było gorąco, nie? No Traja to wiecie, zgniata robaki bardzo szybko. Nawet nie wiem, ciężko mi coś powiedzieć teraz. Jednak nie lubię tak nagrywać do końca, bo jednak wiecie, ja lubię komentarz na żywo, nie? A tutaj, no co, no widzicie, no wow, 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 zgniotłem robale po raz 5000 <laughs> Trają, który jest endgame'owym super teamem. <laughs> No cóż, nic nie poradzę. No i koniec końców góra, no to zobaczycie, jak szybko to minie. Imperial Trooperzy, którzy dosłownie zrobią szybki przejazd. Dosłownie minuta i w przyspieszeniu minuta i mamy to wszystko przeszliśmy. Dosłownie, po jednej turze na każdego. <laughs> Dosłownie, jedna tura na każdego poszła. <laughs> Nawet nie zwróciłem na to uwagi. A tutaj Starkiller. A tutaj to w ogóle praktycznie to samo. Zresztą sami zobaczycie. Jedyne co to tutaj, o, jeden zgniecienie, drugie zgniecienie, trzecie. O, tutaj Sir Junda, nie, to nie Sir, to jest ta. A, no i SLKR-a wrzuciłem solo, no bo wiedziałem, że on zrobi jednego swipe'a, jest po zawodach. Jak się on nazywa? Cara Dune, o. No i statki, klasyczny Finalizer i klasyczny ten. Tu zagrałem Mirrora, bo Mirrora Finalizera grałem już z tysiące razy. Biorąc pod uwagę jeszcze, że tam Echelon jest, nawet Echelona nie ma, to już w ogóle jest bardzo łatwo. Słuchajcie, jak to zrobić, jest to bardzo prosto. Dajecie Hunted na Silencera i ten, jeżeli pozabijecie Silencera, to ta flota nie ma już żadnego praktycznie damage'a i wystarczy, że podtrzymacie przy życiu wasze statki. To wcale nie jest jakieś trudne. Potem dopiero lecicie w shuttla i macie całą walkę z głowy. Już chyba nawet nie wzywałem nikogo do... A, nawet nie było okazji. <laughs> No i co? No i na sam koniec, jako że Egzę wziąłem do ataku, No to przejechałem Malevolence, używając właśnie Exe. I to by było na tyle, słuchajcie, w tym odcinku. Taki mały trochę recap, co się wydarzyło. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro, ponieważ jutro od razu wrzucam wam kolejny odcinek. A, no i tę Grand Arenę przegrałem 10 banerami. Niestety. Więc ta wywalka na Tuskenach mnie dużo kosztowała. Słuchajcie, nie, 15, przepraszam. Widzimy się jutro w odcinku następnym. Trzymajcie się, nie przedłużam już. Cześć.